Witajcie w Holandii. Na pewno wielu z Was, wyjeżdżając do pracy za granicę, ma wiele pytań i obaw. Szczególnie dla Was przygotowaliśmy serię poradników, które pomogą Wam rozwikłać wątpliwości oraz pomogą Wam już w trakcie pobytu w Holandii. Najważniejszą rzeczą, aby móc rozpocząć pracę za granicą, są dokumenty. Wymagane jest posiadanie ważnych dokumentów, takich jak dowód osobisty lub paszport, BSN, który możesz wyrobić na miejscu z naszą pomocą, zaświadczenie o niekaralności, własne konto bankowe, na które będą wpływać Twoje wypłaty. Jeśli planujesz wyjazd z Polski do Holandii, masz kilka opcji transportu. Przejazd prywatny lub najczęściej wybierany przez naszych pracowników transport firmą przewozową, który odbiera Was spod adresu i zawozi pod wskazany adres w Holandii. Podczas rekrutacji nasi konsultanci przedstawią szczegóły takiego przejazdu, dzięki czemu niczym nie musisz się martwić. Wiele osób zapomina o środkach finansowych na pierwsze tygodnie. Bardzo ważne jest przygotowanie finansowe, aby zakupić podstawowe rzeczy, zanim się otrzyma pierwszą wypłatę. Na tym dziś kończymy. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące pracy w Holandii, dzwońcie do naszego działu rekrutacji. Te i inne informacje znajdziecie na naszym blogu, na stronie internetowej. Link na dole ekranu.